Rozpoczął Wesley Sneijder. Maxwell w pole karne, Ibrahimowicz, on jest piekielnie niebezpieczny. W każdej sytuacji.
Akcja dwóch byłych piłkarzy Interu Mediolan.
Keita! Obok bramki. Proszę, bardzo szybko właśnie Sneijder rozpoczął kontratak. Ach, łapie się teraz za głowę Milito. I rzeczywiście nie było spalonego. Piqué się spóźnił.
Byliśmy świadkami futbolowej zbrodni.
Teraz lewą stroną przedziera się Maxwell, Maxwell, jego groźna akcja, Maxwell do linii końcowej, Maxwell wykłada przed pole karne, gol! Gol! Barcelona prowadzi 1-0! Piłka nie zdążyła opuścić pola karnego, Pedro!
Po raz pierwszy Barcelonie udało się w taki sposób przeprowadzić akcję, że 4 czy 5 razy przy piłce był główny reżyser Xavi.
Uważać, dlatego że to już było kolejne jego przewinienie. Sneijder, ależ teraz było blisko! No trzeba przyznać, że w tej sytuacji naprawdę Lucio mógł zachować się lepiej. Pandew zagrał bardzo leciutko piłkę, jesteśmy w polu karnym, ależ znowu brawo blokowało! To był znów Milito.
Wydawało się, że Diego Milito mógł być na pozycji spalonej.
Maicon z powrotem do Kameruńczyka, Samuel Eto'o po ziemi, będzie groźnie, Milito, będzie okazja, Sneijder, gol! Wesley Sneijder! Nie w roli asystenta, a w roli egzekutora! Już widziałem, że ta akcja będzie groźna, kiedy była już piłka w polu karnym, po ziemi zagrana i to bardzo, no może niepodobne do tej akcji Barcelony, ale też coś na ten kształt. Najpierw uderzyła Barcelona, gol Pedro, potem odpowiedział Wesley Sneijder. Znów jesteśmy na Giuseppe Meazza, a to jest ten tunel, bardzo długi tunel, długie przejście z szatni na murawę stadionu. Druga połowa starcia pomiędzy Interem Mediolan a FC Barceloną już za kilkadziesiąt sekund się rozpocznie. Olegario Benquerença w tym momencie rozpoczyna drugą połowę. Milito, to będzie w środku, jest teraz na 11 metrze. Milito, Maicon, Maicon! 2-1 prowadzi Inter Mediolan. Mówiliśmy tyle o bocznych obrońcach.
I Maicon odkupił swoje winy. Maxwell dla Barcelony zrobił akcję, wyłożył piłkę, a Maicon dla Interu akcję wykończył. Inter Mediolan prowadzi z Barceloną 2-1.
No pięknie rozpoczęła nam się ta druga połowa.
Messi przyczajony, Messi, Messi, lewa noga! Ależ z wielkimi kłopotami broni to Julio Cesar.
Bardzo nieprzyjemne dla bramkarza uderzenie.
Xavi, już jest ruch w polu karnym i strzał Julio Cesar znów broni! Podbita piłka, jakieś zamieszanie! I był gwizdek gdzieś w tym całym zamieszaniu. To się nie udało, ale Inter kontynuuje akcję. Samuel Eto'o, Eto'o, Sneijder, jeszcze Milito, gol 3-1, podnoszą piłkarze Barcelony dłonie, ręce, ale to nie ma najmniejszego znaczenia. Inter prowadzi 3-1, a Diego Milito wreszcie wpisuje się na listę strzelców. Cieszy się też Sneijder, bo to on jest asystentem.
Taka, my z tej akcji będziemy pamiętali strzał Sneijdera i bardzo sprytne zachowanie Diego Milito. Ja bym chciał, żeby Państwo nie zapomnieli o tym, jak rozpoczęła się ta akcja.
Dziwi w tym momencie decyzja Guardioli. Wchodzi nam Eric Abidal, a boisko opuścił Zlatan Ibrahimowicz.
Być może do Guardioli dotarło to, że dziś nie jest w stanie ograć Interu Mediolan, natomiast trener Barsy pamięta, że jest jeszcze 90 minut w spotkaniu rewanżowym.
Barca się broni.
Jeżeli dziś Barcelona nie przegra wysoko, będzie mogła w rewanżu marzyć o awansie do finału.
Obiegł go Abidal. Abidal miękko dobrze! Ale nie miał kto tego wykończyć, bo nie ma na boisku już Zlatana Ibrahimowicza. Messi, Messi, jego lewa noga i Julio Cesar. Alves przy nim, Sneijder, znakomicie, znakomicie zrobił to Sneijder, ale czy nie faulował? Nie faulował.
Żółta kartka dla Daniego Alvesa.
Jest teraz okazja Piqué, Julio Cesar już leży na murawie. No i proszę.
Szczęśliwy Lucio uratował Inter Mediolan.
Czy się uda? Nie, nie teraz. Piqué przyjmuje piłkę na klatkę piersiową. No i ten strzał przewrotką. Piłka w rękach Julio Cesara, uderzał Busquets.
Nie, to był Pedro.
A zwłaszcza, że Inter nie zremisował, nie przegrał, tylko wygrał 3-1. Koniec meczu w Mediolanie. Kibice na Giuseppe Meazza w siódmym niebie. Oni w tym momencie nie kalkulują, nie myślą o tym jednym golu straconym przez Mediolańczyków. Przecież kibic na stadionie Wierzy tylko w swój zespół, wierzy, że Inter zmiażdżył Barcelonę i nie dopuszczają w ogóle do myśli czegoś takiego, że w rewanżu może być inaczej.
Czy to będzie wielki dzień, czy to będzie dzień, który przejdzie do historii futbolu? Tego jeszcze nie wiemy, ale wiemy, że napięcie i oczekiwania są ogromne. Zapraszamy Państwa na pojedynek na Camp Nou, na mecz, którego stawką jest finał, który rozegrany zostanie w Madrycie. Na spotkanie FC Barcelona, Inter Mediolan zapraszają Państwa i Grzegorz Kalinowski.
Wojtek Jagoda.
I zaczniemy od dość nietypowego komunikatu. Od komunikatu, który będzie naszym domysłem. Widzieliśmy twarze na zbliżeniach, twarze kibiców Interu Mediolan, twarze zaniepokojone, twarze, które nie wyrażały radości, entuzjazmu, który związany jest z przyjazdem ze swoją drużyną i z wynikiem 3-1. To były twarze kibiców, którzy widzieli rozgrzewającego się Cristiana Chivu.
Chivu, z którym rozmawiał Jose Mourinho najprawdopodobniej, ale powtarzam, to są tylko i wyłącznie nasze domysły.
Jaką rolę odegra Chivu? Czy to nie będzie odpowiedź na Messiego? Czy on nie będzie podążał za Messim, który gdzieś tam bliżej prawej strony i środka powinien nam się pokazywać na boisku? Rozpoczęło się. Pedro, Pedro, obok bramki.
Maicon był przekonany, że
Kilku wysokich graczy umożliwia tego rodzaju zagranie. Tak jest. Pique. Jaka decyzja arbitra? No, pewno część fanów spodziewała się, że może jedenastka, ale były to tylko marzenia.
piłka będzie wybijana z 11 metra, ale nie w stronę bramki bronionej przez Julio Cesara.
Keita, Ibrahimowicz, a jednak ręką.
Ale pomylił się Walter Samuel, wydawało mi się, że przetnie.
Busquets do Alvesa, gol, nie, piłka obok bramki. Pedro, ten, który strzela gole w decydujących meczach, w najważniejszych grach. Ten, który przed rokiem pojawił się w jedenastce Barsy, wchodząc na ostatnie chwile finałowego meczu w Rzymie.
W spotkaniu Pedro grający bardzo, bardzo twardo. On w pierwszym meczu Inter Barcelona faulował najczęściej.
Busquets i uwaga, czerwona kartka. Od razu, bezpośrednio, bez kolejnej żółtej. Mówiliśmy, że to bohater, bohater poprzedniego spotkania. Człowiek, który z Barceloną osiągnął ten najwyższy wymarzony cel. Dzisiaj wpisuje się na karty historii futbolu jako ten, który poważnie osłabia swój zespół. No, moim zdaniem czerwona kartka to chyba za mocno. Messi, Messi, Messi idzie na strzał, Messi! Obok bramki.
Końcami rękawic. Tam już chyba nie było nawet miejsca na palce. Wcześniej rozpoczął grę na czas Julio Cesar. Bardzo szybko ukarał go pan Frank de Bleeckere. Przed finałem ten pewniak, który wiedzą, ale uderzenie, ale obok bramki w Bayernie Monachium.
Jest to niesamowity pech. Thiago Moty był piłkarzem Barcelony w sezonie 2005.
Pierwszy kwadrans drugiej połowy, bo ta pierwsza już się skończyła. 0-0.
A ja stawiam na Jeffrena.
Zobaczymy. Na razie mecz, który nieco rozczarowuje, ale mecz pełen emocji i mecz, w którym Barca będzie w drugiej połowie grała w 11 na 10. Frank de Bleeckere. Mam nadzieję, że po raz pierwszy i ostatni w tej połowie wymieniam nazwisko belgijskiego arbitra. Które no, bliżej niż w pierwszej połowie, ale wciąż daleko, wciąż daleko, wciąż bardzo niecelnie. Teraz Messi. Nie ma mowy o jedenastce. Oklaski, wielka nadzieja, wychowanek, chłopak, który urodził się niedaleko stąd, to spotkanie wygrać 2-0. Messi, może teraz? Obok bramki, najlepsza sytuacja w drugiej połowie. Bojan Krkić. Ta akcja wyrwała Barsę z marazmu, ale nie dała jej gola. Mistrzostwo Hiszpanii. Piqué! Piqué! Coś niewiarygodnego! Jak może w ten sposób zagrać środkowy obrońca? Jak w wielkich derbach, jak przed rokiem, gdy w Madrycie strzelał bramkę. Rewelacja, coś niesamowitego, to stało się naprawdę.
To, że tak potrafi zagrać Ivica Olic, mieliśmy tego przykład we wczorajszym spotkaniu, ale to jest środkowy napastnik, a środkowy obrońca Barcelony zrobił to równie pięknie.
Pole karne liczyć na Piqué, uderzenie! Broni, broni z wielkim trudem Julio Cesar, ale nie było komu dobić. Pewno zagra do Alvesa, nie? Idzie na przebój Messi! I teraz znakomita interwencja Messi. I będzie żółta kartka, nie. Niekonsekwentny jest arbiter. Czy teraz? Gol! Bojan Krkić, ale wcześniej zagranie piłki ręką.
Ależ czujność wykazał arbiter. Zobaczmy też, czy wykazał się doskonałym wzrokiem i nie popełnił błędu. Z utęsknieniem czekamy na powtórkę.
Alves i to będzie koniec, tak jest! Posłuchajmy teraz tego, co dzieje się na Camp Nou. Popatrzmy na ogromną radość. Po 38 latach Internazionale znów w finale, znów w wielkim finale, znów z szansami, aby osiągnąć to, co ostatnim razem udało się 45 lat temu.
Gdy oglądaliśmy Inter Mediolan jesienią w fazie grupowej, wydawało to się wręcz niemożliwe. Inter grał źle, Inter nie wygrywał spotkań, ale Inter wiosną 2010 to zupełnie inny zespół. Inter, który 5 poprzednich spotkań wygrał, dziś przegrał 0-1, ale jest to porażka zwycięska. Wielki finał przed podopiecznymi Jose Mourinho.